Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Diagnostyka fizjoterapii. Z tej strony Łukasz, a przed nami kolejny temat złamań, czyli tak zwane złamanie awulsyjne. Miłego oglądania. Tutaj zauważysz wszystkie aspekty do poruszenia dzisiejszego dnia odnoszące się do złamania awulsyjnego. No i zostaw lajka, komentarz, jeżeli treść zawarta w tym filmie będzie dla Ciebie wartościowa, pozwoli to trafić do większej ilości pacjentów. Zanim zaczniemy omawiać złamanie awulsyjne, chciałbym, żebyś zwrócił, zwróciła uwagę na przebieg układu mięśniowego. Każdy z naszych mięśni, a tutaj posługując się udem z przodu, jest gdzieś przymocowany. Chciałbym, żebyś zwrócił uwagę, że tutaj część jest przymocowana do kości udowej, ale również tutaj do tej struktury miednicy, czyli kolca przedniego dolnego. Jeżeli ściągniemy układ mięśniowy, zwrócisz uwagę, że w wielu miejscach występuje przymocowanie struktur mięśniowych za pomocą tak zwanych ścięgien, a tutaj te czerwone plamki, niebieskie plamki to właśnie te wspomniane przymocowania. Jeżeli przeanalizujemy to przymocowanie do naszej miednicy, czyli wcześniej wspomnianego kolca przedniego dolnego, zwrócisz uwagę, że tutaj w tym miejscu nasz mięsień za pomocą ścięgna, czyli takiej struktury włóknistej, wplata się w strukturę miednicy kolca przedniego dolnego. Głównym założeniem i funkcją mięśni jest przenoszenie obciążeń, więc tutaj w tej sytuacji w kwestii złamania awulsyjnego mówimy głównie o oderwaniu się struktury kostnej, do której jest przymocowany układ mięśniowy, czyli na przykład nasz wspomniany mięsień czworogłowy, na podstawie czego po prostu dochodzi do tego uszkodzenia, do tego oderwania. Sam mięsień może być za silny w tej sytuacji, no ale niestety musimy brać pod uwagę, że sama kość również może być osłabiona, więc może występować wiele czynników. Chciałbym, żebyś zwrócił uwagę na przyczynę, więc pierwsza sprawa oczywiście osłabienie struktury kostnej i przeciążenie układu mięśniowego. Jeżeli ten mięsień będzie za silny, siła występująca będzie za duża, w tej sytuacji istnieje duże ryzyko oderwania się struktury kostnej, więc musimy przeanalizować tak naprawdę całe nasze życie, pewne predyspozycje, które wpływają, pierwsza sprawa, na przeciążenie układu mięśniowego, może zbyt duże napięcia, złe funkcjonowanie, ale również na osłabienie miejsca przyczepu, czyli wspomnianej struktury kostnej. Więc tutaj musisz zwrócić uwagę na wszystkie aspekty codzienności, jak na przykład siedzący tryb życia, kwestia nadwagi, która będzie predysponować do wielu przeciążeń, specyficzny zawód, gdzieś, gdzie się dziwnie w jakiś sposób musisz wyginać, masz wymuszone pozycje, będzie to predysponować do różnego rodzaju przeciążeń, anomalii, może asymetrii, na podstawie czego pewne mięśnie mogą poprzez układ właśnie na przykład więzadłowy czy ścięgna przenosić zbyt duże przeciążenia i może dochodzić do wspomnianych uszkodzeń. Brak czy nadmierna aktywność fizyczna. Tutaj w naszym temacie myślę, że zdecydowanie częściej nadmierna aktywność fizyczna, zbyt duże przeciążenia mogą tą kość niestety również niszczyć. Pamiętaj o tym, o niewyleczonych urazach, o tak zwanej kompensacji, adaptacji organizmu. Również będzie predysponować do wielu miejsc, gdzie może występować przeciążenia, na podstawie czego chociażby złamania awulsyjne musisz brać pod uwagę. Oczywiście wiek, oczywiście choroby kręgosłupa, choroby różnego rodzaju stawu w naszym ciele mogą dawać yy, niestety wiele różnych objawów, yy, myślę pod względem przeciążenia układu mięśniowego, więzadeł yy, czy innych struktur, no i wady wrodzone. To wszystko będzie wpływać na pewne przeciążenia w Twoim organizmie. I teraz tylko pytanie, gdzie jest ten najsłabszy punkt w Twoim ciele, który na przykład w kwestii dzisiejszej tematyki po prostu może się oderwać. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj objawów występowania złamania, przede wszystkim będą to duże bóle, bóle spoczynkowe nasilające się w trakcie aktywności. Pytanie w tym wszystkim tak naprawdę, jak, do jakiego stopnia uszkodzenia doszło i jakiej struktury, tak? Czy to jest kwestia naszej miednicy, czy to jest kwestia struktury na przykład podudzia kończyny dolnej. Więc bardzo często zauważamy tak zwaną pozycję wymuszoną. Pacjent przyjmuje taką pozycję odciążeniową, żeby sobie pomóc w przypadku bólu. Oczywiście występują krwiaki, występują obrzęki. Przede wszystkim taką żółtą lampką są nawracające dolegliwości, sztywność poranna, sztywność, jakiekolwiek ograniczenia ruchu w danym stawie czy w danym, w danym rejonie. No i tutaj oczywiście zależy od miejsca występowania uszkodzenia, ale wspomniane objawy naczyniowe czy na przykład objawy neurologiczne. Więc tutaj pierwsza sprawa, jeżeli chcesz wyleczyć się ze wspomnianego złamania awulsyjnego, musisz doprowadzić po pierwsze do zregenerowania się struktur, struktur kostnych, ale chciałbym, żebyś zwrócił, zwróciła uwagę na regenerację organizmu i wszystko, co wpływa na kwestie odżywcze Twojego organizmu. Więc pierwsza sprawa, wylecz to miejsce, jeżeli już do tego doszło. Tutaj niestety te trzy cztery tygodnie najczęściej to trwa, zakładając, że oczywiście nie mamy żadnych komplikacji związanych ze stanem zdrowia, ale później różnego rodzaju prace manualne, które mają wpłynąć na poprawę funkcjonowania tego rejonu, również są zalecane. Naszym celem jest zmniejszenie dolegliwości bólowych, poprawienie elastyczności układu mięśniowego, poprawienie odżywiania tego rejonu. To wszystko ma wpłynąć na, na regenerację Twojego organizmu, na poprawę witalności i przeciwdziałanie nawracającym przeciążeniom, a zawsze przeciwdziała-, przepraszam, zawsze nawracające przeciążenia są żółtą lampką w kwestii Twojego organizmu, więc jeżeli tak występuje, to pamiętaj o odpowiedniej diagnostyce. Chciałbym zwrócić uwagę, że samo złamanie awulsyjne nie jest bezpośrednio przeciwwskazaniem do spotkań z terapeutą. Jeżeli znajdziesz wykwalifikowanego terapeutę i jesteście w stanie po prostu podjąć pewną współpracę, to w sposób pośredni naprawdę jesteś w stanie dobrze sobie, fajnie sobie pomóc i wpłynąć na przyspieszenie tego procesu regeneracyjnego twojego, twojego organizmu. Więc od czego zacząć? Tutaj oczywiście w tym przypadku zależy od Twoich objawów, czy są to objawy bólowe, czy są to objawy na przykład neurologiczne. Zawsze takie objawy nawracające, tak jak powiedzieliśmy, to jest żółta lampka. No ale zwróć uwagę na diagnostykę, spotkanie z ortopedą, z neurologiem. Niestety tutaj w Twoim przypadku będzie bardzo, bardzo istotne. Pamiętaj o takich zawodach jak fizjoterapeuta czy osteopata, wykwalifikowanych terapeutach, gdzie może, tak jak powiedzieliśmy, jesteśmy w stanie zacząć pracę o wiele wcześniej, co wpłynie na regenerację potencjalnego uszkodzenia. No ale pytanie brzmi, w jakim miejscu jest uszkodzenie, jakiego, do jakiego stopnia doszło to uszkodzenia. I tak jak powiedziałem, tutaj jest wiele znaków zapytania, więc jeżeli chcesz, sugeruję konsultację, po prostu porozmawiaj ze specjalistami. Pamiętaj o takich specjalistach jak masażysta, dietetyk, trener personalny czy psycholog, psychoterapeuta, ponieważ również te osoby prowadzą i mają zbudować wokół Twojego organizmu swego rodzaju team. Te wszystkie osoby na pewnym podłożu mają wpłynąć na poprawę funkcjonowania Twojego organizmu, może odżywienie tkanek i tak dalej, i tak dalej. Tyle w dzisiejszym temacie. Mam nadzieję, że filmik okazał się dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak, zostaw komentarz, lajka. Ja Ci bardzo dziękuję za spędzony czas i do zobaczenia w przyszłym odcinku.